Dzień dobry. Dzisiaj w ramach podcastu Droga do Itaki rozmawiam z Robertem Kucińskim, dyrektorem Miejskiej Biblioteki Publicznej imienia Adama Asnyka w Kaliszu. Robert Kuciński jest także wykładowcą w studium animatorów kultury w Kaliszu. To publicysta kulturalny, prezenter, scenarzysta, reżyser oraz producent audycji i programów radiowych i telewizyjnych. Przez ćwierć wieku związany z mediami lokalnymi i regionalnymi, między innymi z Radiem Centrum, portalem Kultura u Podstaw czy magazynem Calisia. Dzień dobry, Robercie.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Robercie, biblioteka to instytucja kultury jedyna w swoim rodzaju. Zazwyczaj ma wiele filii w jednym mieście. Czy możemy w takim razie powiedzieć, że biblioteki są pionierami w kategorii dostępności do kultury i walki z wykluczeniem?
Dostępność ma wiele wymiarów. Zacznijmy od tego, że zorganizowanie instytucji w postaci kilkunastu filii, nad czym w tej chwili biadolą wszystkie samorządy, bo jest to kosztowne, jest ukłonem wobec tych, którzy nie mogą podróżować, przemieszczać się, tak? Szukać miejsca daleko od swojego miejsca zamieszkania. Więc to rozczłonkowanie instytucji bibliotecznej na kilkanaście filii, że mogę znaleźć tę filię biblioteczną w swojej dzielnicy, jest dla seniorów bardzo ważne. To po pierwsze. Po drugie, to jest czynnik psychologiczny, że przychodzę do jednej filii, do mojej ukochanej bibliotekarki, która wie, czego ja potrzebuję i która czeka na mnie z uśmiechem, która pogada ze mną o literaturze i o życiu. To wbrew pozorom jest bardzo ważne, bo jest coś takiego, no nie, nie, oczywiście tylko część seniorów, ale jakby odciąża się nawet z myślenia, z zapamiętywania nazwisk, tytułów. Przychodzi mi taka piękna książka o, o miłości w niebieskiej okładce i czytelniczka, i bibliotekarka musi wiedzieć, co to za książka.
Tak. Yy, właśnie biblioteka yy, jest dostępna i obecna w życiu seniorów właśnie ze względu na te relacje bibliotekarz-czytelnik, ale też dlatego, że prawdopodobnie jest to jedyna instytucja, z której dóbr kultury, jakimi przecież są książki, możemy cieszyć się i w domu, i w bibliotece.
I bezpłatnie. To jest istotne, tak? Bo zauważmy, że jednak coraz więcej, czy większość propozycji kulturalnych to są propozycje płatne, biletowane. Natomiast biblioteka no właściwie jest prawie za darmo, poza jakąś roczną opłatą wynoszącą kilka złotych, to tak naprawdę jest bezpłatnie, ale i te opłaty można już w tej chwili ominąć, bo na przykład zamienić plastikowe karty biblioteczne na karty elektroniczne i już wtedy nie można, nie trzeba zapłacić za taką kartę, tak.
I już, już nie ma tych opłat.
Jeszcze wracając do tej relacji, bo to jest bardzo ciekawe i to jest w zasadzie chyba tylko spotykane w bibliotekach. Czyli tak naprawdę ta, to, to zjawisko tego rozczłonkowania, o którym wspominałeś, to jest jakiś dobry wzorzec, szczególnie też dla seniorów, którzy bardzo lubią i, i często nie mogą nawet wy, wyjechać jakby poza nawet swoją dzielnicę.
Zdecydowanie, tak, bo nie wiem, no jest to dla nich problem, żeby wsiąść w autobus, pojechać, dojść i tak dalej, i tak dalej. Coraz mniej mają na to ochotę. E, więc jeżeli mogą wyjść prawie w papciach, a tak zdarza się na osiedlu, że prawie w papciach mogą wyjść i dojść do swojej filii, to dla nich to jest bardzo istotne. Mieliśmy taką sytuację, że chciano taką jedną filię, rzeczywiście w, ona jest w tragicznych warunkach, e, zlikwidować. Obrona y, mieszkańców osiedla była po prostu y, no, nie do pobicia przez y, samorząd. Także, także wiemy, jaką mamy siłę i jaką mamy siłę obrony ze strony czytelników swoich.
Mhm.
To znaczy zre-, zorganizować to można różnie, bo można się, i są takie rozwiązania w niektórych miastach, że jest jedna wielka, gigantyczna biblioteka, ale na przykład te książki się dowozi. Jest wtedy bibliobus, tak, który jeździ, się umawia, jest jakiś punkt biblioteczny, jakieś miejsce, gdzie ludzie zamawiają i mogą te książki odebrać.
Tak.
Więc można to w ten sposób też rozwiązać. I biblioteki sobie z tym radzą. Są teraz y, coraz częściej, jakby wracają do łask bibliobusy, czyli samochody y, z książkami. My możemy, czy starsi ludzie mogą pamiętać w ogóle takie książki, które dojeżdżały na wsie, takie autobusy pełne książek, tak? To się rzadziej już zdarza, ale też jeszcze się e, zdarza. Natomiast my na przykład, no nie wiem, no mając takie, a nie inne warunki ekonomiczne, w pewnym momencie zdecydowaliśmy się na dostarczanie książek na rowerach. Z tego względu, że jakby idea tego jeżdżenia na rowerze przez cały rok jest bardzo bliska bibliotekarzom, mamy bardzo silną grupę rowerzystów, więc powstał taki pomysł, że poprosiliśmy miasto o, dwa, o zakup dwóch rowerów i, i to się nazywa akcja Tom w dom i przy, przy, przywozimy książki wszystkim, którzy nie mogą wyjść, są chorzy, to się bardzo dobrze, dobrze sprawdziło też w pandemii i no doskonale się po prostu to sprawdza, więc na, a, a swoją drogą bibliotekarki są na tyle jeszcze, że tak powiem, no z takim ukłonem wobec naszych odbiorców, że, że one już wcześniej nosiły książki, zawoziły własnymi samochodami, także no w pewnym sensie my to sformalizowaliśmy.
Sformalizowaliście. A w jaki sposób wtedy seniorzy zamawiają książki? Jak, jak wygląda ten system zamawiania z domu? Jak?
Systemy komunikowania się są coraz bogatsze, to znaczy zawsze był to telefon. Każda filia ma telefon, można zadzwonić, tak? E, coraz częściej biblioteki, nasza akurat jeszcze się nie zdecydowała na jakiś system takiego czatu.
To też jest dość popularne, bo też coraz więcej seniorów jednak korzysta, czy to z Messengera, czy z jakiegoś WhatsAppa, że można byłoby się w ten sposób łączyć i też zamawiać. Ale przede wszystkim, i tutaj jest jakby też naszą rolą, żeby wszystkich naszych czytelników, również tych w dojrzałym wieku, do tego przygotować, biblioteka rządzi się katalogiem elektronicznym. Czyli każdą książkę można znaleźć w naszym systemie, zobaczyć, czy ona jest dostępna, w jakim miejscu jest dostępna i sobie zamówić, zupełnie jak w zakupach internetowych.
Mhm.
Zostawiamy na swojej półce i tej książki przez jakiś czas nikt nie może ruszyć, jeżeli my ją zamówiliśmy.
Czyli y, zanim jeszcze przejdę do najważniejszego pytania o książki, które czytają seniorzy, to zapytam Cię o to drugie może bardzo ważne zadanie bibliotek, czyli wprowadzanie seniorów w świat cyfrowy, chociażby y, jeśli chodzi o zamawianie książek. To jest też Wasza rola.
Tak, zdecydowanie. Wszystkie no, rozmaite instytucje się tym zajmują, ale wydaje mi się, że w największej mierze chyba biblioteki, czy też nam najbardziej zależy, żeby ludzie korzystali z tego systemu elektronicznego, bo to nam ułatwia zadanie. No seniorzy też są czasami grupą zawodową najbardziej zajętą. Oni nie mają czasu. Pani zapyta i jak ktoś powie, ja mam czas. Nie, ja mam to, ja mam tamto, nie wiem, dwa wyjścia do sklepu, to już jest wypełniony cały dzień i cały plan na dzień. Także oni też chcą nie, czasami nie spędzić nie za dużo czasu, więc to, że oni mogą zamówić, zaklepać, przychodzą, te książki już są na nich przygotowane. Kiss and goodbye i już po prostu. Też są tacy seniorzy, tak?
Tak. Czyli z jednej strony ten kontakt y, y, taki bezpośredni z człowiekiem y, też doceniają, ale z drugiej strony są...
Tak, są, ta, tak, są tacy, którzy chcą przyjść, usiąść, mogą się napić herbaty, mogą porozmawiać.
Tak.
Tacy są też, ale są tacy, którzy są zabiegani, mimo dojrzałego wieku.
Oczywiście, oczywiście. I, i jest to wspaniałe, że realizujecie w zasadzie te, te dwie drogi. No i teraz to kolejne pytanie. Jakie książki teraz czytają seniorzy? Czy jest w ogóle jakaś kategoria książek, która jest dedykowana seniorom?
Jeśli chodzi o tematykę, to ona na pewno jest różnorodna, bo też te swoje przyzwyczajenia czytelnicze no, nosimy z, z wiekiem, tak? To jeżeli ktoś do tej pory czytał cały czas kryminały, to będzie je czytał dalej. Generalnie ja myślę, że no, no, naszym głównym odbiorcą jednak w bibliotece są kobiety i one czytają bardzo dużo literatury obyczajowej, romansowej, psychologicznej. Więc dla nich także staramy się tę ofertę mieć jak najszerszą. Są bardzo nastawione panie na nowości wydawnicze. To jest po prostu szaleństwo. My ciągle nie zdążamy. Po prostu gdzieś tam się pojawi reklama i ja już chcę tę książkę mieć, ja chcę ją już e, przeczytać. Więc na pewno tego typu literatura. E, bardzo dużym zainteresowaniem się cieszy także literatura regionalistyczna. Ja, to dla mnie też jest zawsze czasem taki problem, że no jak pojawia się książka regionalna, to ja nie mogę jej kupić, nie wiem, w dwóch, trzech egzemplarzach. Ja muszę kupić jedenaście egzemplarzy, żeby w każdej chwili była przynajmniej jedna. Bo też bardzo te osoby są zainteresowane historią lokalną, tym, co się działo tutaj w dawnych czasach. Więc to jest na pewno taka literatura. No i też tu by trzeba od razu powiedzieć, że mamy pewien zakres literatury, to nie jest jeszcze duży, ale jest wydawnictwo, które z nami ściśle współpracuje, to jest wydawnictwo Wielkie Litery, które przygotowuje właśnie książki z powiększoną czcionką, żeby ułatwić y, czytanie.
No i właśnie, teraz już zahaczyliśmy o te wyzwania bibliotek, które są przed Wami w dobie społeczeństwa, gdzie grupa seniorów jest coraz większa. Audiobooki, e-booki, wydawnictwo Wielka Litera, co najlepiej się sprawdza? Czy należy rzeczywiście iść i przez te wszystkie drogi?
Znaczy tak, takim pierwszym etapem, który jest realizowany właśnie przez bibliotekę naszą, przynajmniej od dłuższego czasu, to są audiobooki na płytach C D. My oczywiście przeczuwamy ten problem, że za moment nie będziemy mieli sprzętów, do których będzie można tę płytę włożyć. Ale na szczęście nasi starsi odbior- odbiorcy mają ciągle, tak, swoje boomboxy, swoje jakieś wieże hi-fi i tak dalej, więc oni te płyty wypożyczają i dla nich my te płyty mamy w bardzo dużej ilości.
Właśnie. Tak.
One są wypożyczane w dużej ilości, mogłyby być większej, powiem szczerze, tak? I tu ja odczuwam pewien problem, że jest jednak grupa takich czytelników, którzy jeżeli nawet już im wzrok zawodzi, to się nie przestawią na formy audio. Sami, sami z siebie, bo to no, jest taką też, znaczy wymaga to przestawienia swojej percepcji i to wiem dokładnie, bo przerobiłem to na sobie. Jestem filologiem, jestem pożeraczem celulozy, więc sam musiałem prze-, przerobić, żeby przejść na audiobooki, a zmusiło mnie to do tego życie zawodowe, bo nagle dwie godziny byłem w drodze każdego dnia. I bardzo mi doskwierała strata czasu, zacząłem słuchać audiobooków. I wiem dobrze, że potrzebowałem czasu, żeby się do tego przyzwyczaić. Ale jak się już przyzwyczaiłem, to się w tym zakochałem. I chcę rozkochać w tych audiobookach także seniorów. Ale wiem, że dla nich muszę przygotować takie spotkania, takie pewne procesy, etapy. Takich na przykład, nie wiem, spotkać z fajnym aktorem, którym pięknym głosem na żywo, face to face, przeczyta kawałek powieści, one się zakochają w tym, przyjdą na drugie spotkanie, będą myślały, że przyjdzie znowu aktor, a on już nie przyjdzie, będzie tylko głosem na przykład, <laughs> tak? A za moment będzie to już po prostu jakikolwiek lektor z całego tego katalogu audiobooków, jaki, jaki posiadamy. Z płytą C D jest im łatwiej, i tu, a, a trudniej jest z tymi plik-, a wszystko idzie w tym kierunku, tak, że audiobook jest już plikiem. I tu jest właśnie, tu potrzebujemy jakiejś edukacji seniorów, żeby oni potrafili za, zalogować się na przykład do platformy z audiobookami i e-bookami, że, bo na ogół mają smartfon, wiedzą i tak dalej, tylko właśnie to logowanie, wybieranie, odrzucanie tego, co jest płatne, co jest bezpłatne, to jest jakaś tam jednak wiedza.
Mhm. A y, jak jest w przypadku czytników? Czy, y, czy w ogóle biblioteka mm, Stara się popularyzować korzystanie z czytników, czy
Tak, tak, zdecydowanie. No, albo, albo to proponujemy, albo myślę, że jest spora taka grupa bibliotek, którym udało się w ramach projektów na przykład kupić takie czytniki, tablety i wypożyczać. Tak? Są biblioteki, które potrafią, mogą mieć na przykład kilkanaście takich czytaków albo jakieś właśnie tabletów, które wypożyczają. My też właśnie w tym momencie zakupiliśmy i e, będziemy i, i opracowujemy akurat regulamin ich wypożyczania. Już w tej chwili działają dwa czytaki, ale te do nas dotarły w ramach e, programu, który jest e, skupiony na współpracy czy na integracji Polski i Ukrainy, czy mieszkańców Polski i Ukrainy z jednej strony, a z drugiej strony na osobach niepełnosprawnych. W tej chwili osoby niewidome wypożyczają od nas właśnie, przynajmniej niedowidzące, to tak, niedowidzące wypożyczają takie dwa czytaki. Nie, ta jedna osoba jest właściwie niewidząca, właśnie, bo to jest czytak taki, że można albo właśnie czytać, albo można właśnie też już słuchać. I teraz ja jestem ogromnie przekonany, że ta grupa osób, tu seniorów, tych, którzy właśnie zaczynają mieć problem ze wzrokiem, jest bardzo, jakby powiedzieć, no z jednej strony wymagająca, a z drugiej strony oni bardzo chcą. My mamy parę takich czytelników. Jeden z nich jest studentem, ale to jest młody człowiek i on jest no, świetnie zaznajomiony z technologią i on jest prawie samodzielny. To było cudowne go spotkać, zobaczyć, jak on jest samodzielny. On sobie zamawia taksówkę, sam sobie wsiada, przyjeżdża do biblioteki, jest tu w stanie wypożyczyć książkę. On tutaj u nas był na praktykach bibliotecznych i normalnie sobie pra- pracował i rozmawiamy na ten temat, czy, czy nie przyjąć go do pracy.
Świetnie. No to też taki głos osób, które jakby znają z życia te wszystkie wyzwania, jest, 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 jest na pewno bardzo ważny w, w takich instytucjach. Jeszcze chciałam Cię zapytać o działania międzypokoleniowe, bo taki głos seniorów bardzo często u nas się pojawia, że tak jak wybór i oferta kulturalna kierowana do seniorów często zaspokaja ich potrzeby, tak działania międzypokoleniowe jeszcze nie do końca. I nawet pod kątem biblioteki, ale też właśnie biblioteki w mieście, w którym liczba mieszkańców zmniejsza się. Czy jest to związane też z, z tym, że młodzi wyjeżdżają z, z Kalisza, zostaje tu więcej osób starszych? Jak w takim mieście do stu tysięcy mieszkańców utrzymać działania międzypokoleniowe?
Mogę obserwować, że na pewno to dotyczy e, młodych ludzi, którzy studiują poza Kaliszem i często nie wracają już do, te, do tego miasta, szukając większej możliwości zawodowych e, w większych e, miastach, w aglomeracjach. E, to na pewno. Także zdecydowanie nasza tutaj Nasi mieszkańcy się po prostu starzeją, to na pewno. No miasto robi dużo w tym kierunku, tak? No może za chwilę, oprócz tego, że mamy Wydział Uniwersytetu, powstanie w ogóle Uniwersytet Kaliski, może ci ludzie studiując dostaną też tutaj pracę. No to jest jakby, no nie od nas to zależy, ale jakaś tam świadomość tego jest i, i prace w tym kierunku idą. My, powiem szczerze, że też od niedawna staramy się myśleć we wszystkich swoich spotka- takich wydarzeniach o tym, żeby łączyć pokolenia. Robić takie specjalne warsztaty, czy takie akcje artystyczne, które pozwalałyby właśnie zaprosić i ludzi młodych, i ludzi dojrzałych. I parę razy nam się to udało, najczęściej przy akcjach generalnie takich społecznych. Powiedzmy, nie wiem, był miesiąc, który poświęciliśmy autyzmowi. I to nam dało taką możliwość do zaproszenia całych rodzin i wspólnych działań, tak? Wspólnych akcji plastycznych, tak? Że i dzieci bawiły się, i dorośli, i robiliśmy razem na przykład instalacje. To powtórzyliśmy ten mechanizm potem w, o rok później, w roku, który był poświęcony profilaktyce raka. I znowu udało nam się skupić i młodzież, i dorosłych. I powiem szczerze, że tak zwane tam, tymi instalacjami plastycznymi, takim rozbudowanym environmentem, jak my to tutaj nazywamy, no ja byłem zachwycony, bo to się na przykład udało. Widziałem na tych twarzach i młodych ludzi, i starszych, że to im sprawia ogromną przyjemność, i także to bycie razem i tworzenie razem. Więc to nie jest łatwe, ale jest możliwe, to na pewno. Trzecią platformę, którą taką widzę do współpracy, nawet nie wyobrażam sobie, żeby mogło to wyjść inaczej, to jest praca nad rodzinnymi archiwami. My powołaliśmy rok temu do życia Społeczne Archiwum Kaliszan, które nam pięknie się rozwija, to jest po prostu cudowne przedsięwzięcie, dzięki któremu zyskaliśmy mnóstwo ciekawych doku- dokumentów i tworzymy tą lokalną i regionalną historię. Już nie będę mówił, jakie cudowności znaleźliśmy. A może tylko powiem, że na przykład, nie wiem, nawet, nawet ktoś nagle w domu sobie przypomniał, że ma szpulę. Niech Państwo sobie wyobrażą, że ta szpula okazała się, że jest jakimś wyrzuconym przez kogoś yy, nagraniem, rejestracją yy, uroczystej sesji Rady Miasta z sześćdziesiątego roku, gdzie okazało się, że jest nagrana Maria Dąbrowska. Więc no, takie cudeńka można odnaleźć właśnie w domach. Ale bardzo chcemy, żeby, żeby praca nad tymi archiwami domowymi odbywała się właśnie międzypokoleniowo, żeby to młodzi ludzie nagrywali swoje babcie, swoich dziadków, nagrywali ich wspomnienia, bo no, w coraz większej mierze oprócz zdjęć, dokumentów, pamiątek, ważne są także nagrania audio i wideo w ramach społecznego archiwum.
I w ramach tych działań międzypokoleniowych. Robercie, i rozmawiamy w pięknym, starym pałacyku w siedzibie biblioteki. Jesteśmy w najstarszym mieście w Polsce, czym zawsze lubimy się tutaj w Kaliszu i w całej Polsce chwalić. W mieście kilku wybitnych pisarzy, Czy w najstarszym mieście w Polsce łatwo jest likwidować bariery architektoniczne, jakie czasami posiadają instytucje kultury, szczególnie właśnie te, które mają siedziby na przykład w starszych budynkach?
No wydaje mi się, że nie jest łatwo. To znaczy ja mogę mówić ze swojego doświadczenia, to doświadczenie jako szefa instytucji kulturalnej jest niewielkie, bo trzyletnie. Tak, to, to mogę powiedzieć o tym, co ja próbowałem robić, przez, zrobić przez trzy lata i co mnie się nie udało. Trochę łatwiej jest i pomagają też temu przepisy. Kiedy się tworzy nowe miejsce, to wtedy od razu są też wymogi, że trzeba tak to, a inaczej e, usytuować, że muszą być drzwi szerokie i tak dalej, i tak dalej. Ja no, po, poniosłem parę klęsk, powiem szczerze, tak? Bo nawet miałem podarowaną windę dla osób niepełnosprawnych przez kogoś tam i okazało się, że nie dało się jej zamontować w tym miejscu, bo są właśnie za wąskie drzwi, wiązałoby się to, to z totalnym remontem. Albo w tej chwili remontujemy filię numer jeden, którą bardzo chciałem przystosować w sposób maksymalny do potrzeb osób niepełnosprawnych, bo to jest jedna z niewielu filii, która no, usytuowana jest na poziomie chodnika. Więc jakby nie ma barier architektonicznych, a można byłoby się skupić na wszystkim innym, co można zaoferować osobom nie tylko y, mającym kłopoty z ruchem, ale także niedowidzącym bądź niedosłyszącym, niewidomym i niesłyszącym. W tej chwili są naprawdę takie rozwiązania technologiczne. Mówimy tutaj oczywiście o, o pętli indukcyjnej, o wszystkich takich elementach, to mają też to swoją nazwę, tych wypukłościach, które są w podłodze, w, w ścianach, tak? Wszystkie napisy, które są odpowiednio przystosowane do tego, że na dobrą sprawę ta osoba niepełnosprawna może czuć się samodzielna. Nie musi zaraz wołać asystenta, nie musi wołać bibliotekarza, proszę mnie mną pokierować, tylko może odczytywać te znaki przygotowane specjalnie dla niej i czuć się w tej bibliotece znacznie lepiej. Więc no, no nie jest to, to, to łatwe, ale też no, nie niemożliwe, tak? Jest tych rozwiązań coraz więcej. My też czekamy, na przykład w ten pałacyku, w którym właśnie jesteśmy, ja już rozmawiałem na temat zbudowania windy zewnętrznej i możliwości tutaj dołączenia do tego zabytku tej, tej windy. Mam nadzieję, że to się wydarzy. To kolejny projekt jest złożony, czekamy na dofinansowanie. Ta biblioteka, którą otwieramy, ona już w dużej mierze będzie przystosowana, ale mam nadzieję, że przez kolejny projekt uda mi się właśnie te wszystkie cudowności technologiczne do tego jeszcze wszystkiego dodać. Generalnie rzeczywiście duża część jednak tych filii bibliotecznych w Kaliszu powstawała w czasach, kiedy nie myślano o tych sytuacjach, więc ja mam wiele bibliotek jednak usytuowanych na piętrach.
Co też no, nie jest łatwe czasami dla seniorów, którzy mają problemy nawet z poruszaniem.
Tak, to może i zniechęcać, mimo tego, że no, wie pani, to trzeba by mieć troszeczkę takiej też e, My staramy się też im o tym opowiadać, że jeżeli akurat w ich dzielnicy jest filia biblioteczna, która mieści się na piętrze, że jest na dole dzwonek, mogą zadzwonić do bibliotekarza i bibliotekarz może zejść do nich.
Mhm.
Moi pracownicy są do tego przygotowani. No ale tu z drugiej strony musiałoby być ta chęć taka właśnie, no taki, nie wiem, jak to nazwać, no tej odwagi, no tej odwagi, tak, żeby poprosić o pomoc, a bardzo często osoby niepełnosprawne nie mają odwagi prosić o pomoc.
Czynnik ludzki, tak, i, tak, i tej odwagi. Mhm. Myślę też, że i, i życzę nam wszystkim, bo przecież my też y, za jakiś czas będziemy seniorami. Y, ja to osobiście obserwuję i też w ramach naszego projektu, że seniorzy stają się taką coraz silniejszą grupą, która też potrafi właśnie i chce mówić o tym, czego potrzebują. Nie tylko jeśli chodzi o kulturę, także jeśli chodzi o zdrowie, czy o rynek pracy, czy rynek mieszkaniowy. Tak więc Tobie, Robercie, życzę pokonywania wszelkich barier, nie tylko architektonicznych, dużo zapału i bardzo dziękuję za rozmowę.
Dzięki ogromne. Ja tylko chciałbym powiedzieć do seniorów, jeśli oni to słyszą, bądźcie głośniejsi, mocniej żądajcie. Bo z drugiej strony zauważam też, że czasami szefowie instytucji kultury no, traktują was instrumentalnie, jako tą właśnie bardzo czułą i wdzięczną widownię, taka, która przyjdzie i zostanie na spotkaniu do końca. Ale może nie do końca są to właśnie tematy, które was interesują. Żądajcie spotkań, które was przede wszystkim poruszają.
Pozdrawiamy seniorów. Posłuchajcie tego wezwania, jest dla Was wszystkich bardzo ważne. Do usłyszenia.